Hejka, witajcie. To już jest trzeci dzień tygodnia kolorowego. Ostatnio był dzień na pomarańczowo, a dzisiaj jest dzień na żółto.
In the stillness of
Zaczynamy od śniadania. Na śniadanie przygotowałam owsiankę z płatków orkiszowych z bananami. Tak właśnie prezentuje owsianka. Jak jesteście zainteresowani, jak spędzam dzień na żółto, to zostańcie tutaj dłużej, a się dowiecie. Wybiła już 12, więc idziemy zjeść zupę, a na zupę dzisiaj mamy rosół. Kolor żółty kojarzy mi się przede wszystkim z radością, ze słońcem, z optymizmem. A wam? Z czym się kojarzy kolor żółty? Podzielcie się w komentarzu.
A dzisiaj na obiad frytki i kurczak. Teraz sobie przygotowałam lemoniadę.
A dzisiaj na deser kupiłam loda o smaku mango. Dzień już powoli się kończy, więc idziemy teraz zrobić kolację.
A na kolację dzisiaj mamy jajecznicę.
A dzisiaj to już koniec. Dziękuję, że oglądaliście. Dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało, oraz zostawcie suba, jeżeli nie chcecie nic przegapić. Do zobaczenia na kolejnym filmie. Pa!